Y, Cześć i witam, tu znowu Czaki jeden dwa cztery. Dzisiaj pokażę wam, jak narysować kwadrat. Y, Robię to czarnym markerem, czerwonym. Zaczynamy od kreski drugiej, załączamy. Tu robimy tak, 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 nie, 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 ale e, teraz jeszcze.
Na serio, Dawid. Już minuta i jeszcze siedem.
Sorry, sorry, nie, to będzie, nie, to nie będzie kwadrat jakiś i no dziwna rzecz. Jak widać, ona jest bardzo dziwna.
Potem ob, ob, potem obejrzę.
O, i jak ktoś gra w Minecrafta, to niech nigdy na kreatywę nie dodaje B D sześć jeden dwa trzy, bo w Minecrafcie na kreatywę zalał mi całą działkę lawą. Tak to wygląda.
Jeszcze napis Wizard.